Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Farming Simulator 2019. W dzisiejszym odcinku będziemy kupować maszyny potrzebne nam do nawożenia pól. Będziemy sobie kupować siewniczek. I właśnie jadę do sklepu i przy okazji oddam niepotrzebną mi maszynę, dzięki której w ostatnim odcinku sobie zbieraliśmy bele siana, żeby nakarmić konie. I właśnie już praktycznie jestem bardzo blisko sklepu. Jedź trochę szybciej, panie, tym autem, bo ja ciągnikiem cię zaraz wyprzedzę. Dobra, możemy skręcać, oddajemy maszynę. Dobra, ja sobie tutaj podejdę do sklepu i będziemy kupować. Tutaj, czekajcie, co to miałem kupić? I wiecie co mam tutaj? Albo kupię sobie, znaczy wypożyczę, bo na razie mnie nie stać. Albo opryskiwacz, jakiś, któryś z tych, albo po prostu jakiś siewnik. Mam tu mody. I pewnie zastanawiacie się, czy mam jakieś mody. Moi drodzy, jeśli chodzi o mody, to przypomnijcie sobie, w 15 na przykład mieliśmy na początku gry dwa Deutz-Fahry i jeden mały taki Hürlimann. I tam jeszcze był sam Porosenleif. No ja właśnie mam takie mody, które na przykład w 19 już tych maszyn nie ma, co mieliśmy w 15 czy 17, ale pojawiają się jako mody, czyli od twórców gry. I właśnie takie mody tylko i wyłącznie posiadam. Nie mam jakichś takich modów od nieznanych, znaczy od znanych grup, czy od jakichś innych moderów, tylko mam wyłącznie mody od Giant Software i tylko takich modów używam. Jakoś powiem wam szczerze, że uważam, że te mody właśnie od nich, od producentów są jakoś takie bardziej dopracowane i fajniej wyglądają. Owszem, są utalentowani moderzy, ale ja wolę póki co używać właśnie modów od producentów i takich też używam. Ja tu sobie zwrócę ten pojazd, tą ładowarkę i już szukamy jakiegoś siewnika. Wiecie co? Wezmę może jakiegoś małego, bo nie mam dużych pól.
Teraz wam pokażę, o czym mówiłem przed chwilą, jeśli chodzi o mody. Tu chyba w małych ciągnikach. O, nie ten, to jest Fendt. Już wam mówię. O właśnie, Ton Dechwar i ten Hurliman, ciężko mi wymówić jego nazwę, były właśnie w 15 i w 19 dodane są jako mody. Więc fajnie jest ze strony Giants Software, a tutaj jest właśnie New Holland, który był również w farmingu 17, tu jest dodany jako osobny mod. Także spoko. Fajnie to Giants rozpracował i dał nam możliwość pogrania tymi maszynami, które były we wcześniejszych częściach gry. Dobra, ale żeby się tutaj nie rozgadać, bo gadam, a jeszcze nie mam w ogóle siewnika. Poczekajcie, już go sobie tutaj kupuję. Wiecie co, wezmę sobie, znaczy wypożyczę tego Kuhn. Koszty wstępne leasingu. No dobra, no. Tam 1000 to nie zbiednieje aż tak bardzo, ale wypożyczę i będę musiał jeszcze sobie kupić tutaj nawozy. Czekajcie, nie pasza, tylko worek z wapnem, nie. Worek z nawozem. Dobra, kupujemy. Ciekawe ile wejdzie. Ja sobie od razu tutaj podjadę traktorem. Bo mogłem też używać tego siewnika w przodzie, ale niech będzie z tyłu. Dobra, sobie podjeżdżam. O, wałek mamy nawet widoczny. Znaczy przekaźnik mocy. Dobra, i teraz czekajcie, jak to się tutaj włącza, żeby uzupełnić? Okej, mam. Chyba się już uzupełnia. Kurczę, mało trochę, będzie trzeba dokupić. Gdzie to? Nie, to nie to, worek wozem, dobra. Myślę, że dwa worki powinno wystarczyć, no może nawet może być mało jeszcze. A wiecie co, jeszcze jeden kupimy. Albo paletę trzeba było kupić, no ale dobra. Ja sobie później wybuduję taki jakby zbiornik z nawozem. Tam jakiś problem jest w polu, ale dobra, wracamy. Mamy pełen siewniczek. Możemy wracać. O kurde.
Dobra, i wracamy na pole, bo tam mamy zasiany owies oraz mamy zasianą soję, którą trzeba troszeczkę nawieść, bo niestety nasz siewnik nie posiada nawożenia, więc musimy to zrobić sami. Tylko coś się tam chyba w polu stało, bo jest jakaś blokada, bo coś tam pisało, że mam... O właśnie, znowu coś jest zablokowane. Ale nie, oni tak naprawdę się tam nie zablokowali, wszystko w porządku. Opuść rozrzutnik nawozu. Aha, dobra. To poczekajcie, opuścimy. Ale po co? Przecież mogę rozsiewać tak. Dobra, jedziemy. Okej. I zasilamy nasze pole. Ładnie to wygląda, dość daleko sieje. Dobra, uciekajcie ptaszki, bo dostaniecie zaraz po głowie nawozem. No nic tutaj nie widzę. Może opuszczę tak trochę, będę widział, co się dzieje z tyłu. Dobra, podnoszę. Nie wiem, czy to ma znaczenie, że sieje wyżej jak podnoszę. Chyba nie ma żadnego. Okej, jedziemy dalej. I będziemy mieli zasiloną soję, którą tutaj siałem. A nasze koniki też bardzo ładnie sobie rosną. Póki co nie potrzebują żadnego jedzonka, co mnie cieszy. A ja oczywiście na światłach jeździłem. Dobra, możemy teraz tutaj siać, nawozić. W przyszłości nie będę używał nawozów, tylko do dalekiej przyszłości obornika. No może tam raz, kilka razy siewnik, a tak to będę używał obornika, naturalnego nawozu produkowanego przez krowy, czy tam świnie, bo chyba świnie też mają taką możliwość. Tam gnojowica czy coś.
Wiecie co? Chyba jest jakiś problem z pracownikiem. Nie wiem, czemu on tam się cofa. Ja muszę przeskoczyć na chwilę. Nie wiem, co on robi, ale spadaj. Jak się... Kurczę, tutaj... Poczekajcie, ja teraz tam podcofnę, zobaczę, co on tam wyprawia. Zobaczcie, jaka fajna animacja opon. Czuć ten ciężar tego... Zobaczcie. Czuć ciężar tego agregatu. Aha, bo on tutaj chciał jeszcze blisko przejechać. A to ja już przejadę. Dobra, jedziemy ładnie. Mam nadzieję, że gdzieś nie zginął w akcji ten ciągnik, który sieje. Nie wiem, czemu się tam zaś zatrzymał. Nie mam pojęcia, stoi. Masakra z tymi pracownikami, no ręce mi opadają. Zaraz tam zobaczę. No nie da się tak zrobić, ja było w 15, kurczę, no. Skopiować ten skrypt, żeby pracownicy pracowali zupełnie tak, jak to robili w 15. No nie sprawiali takich problemów jak w 17 i 19. Ręce opadają, zaraz zobaczę, co tam się stało, bo on stoi. Albo może po prostu nie włączyłem pracownika? No nie pamiętam. Chyba nie włączyłem, tak mi się wydaje. No i widzicie, też dodał producent coś takiego, że jeżeli pracownik wykonuje jakąś pracę i przejeżdża samochód, to się zatrzymuje, żeby nie dochodziło do jakichś kolizji. Bardzo fajna rzecz. Dobra, mamy dużo, dużo tych nawozów. A jak się to otwiera? Nie wiem. Wiecie co, nie wiem, jak się otwierało siewnik. Poczekajcie, otwórz pokrywę N. Jest jeszcze sporo, możemy działać. I będziemy mieli nawiezione. Ja teraz tutaj zobaczę. Jak widzicie, jest nawiezione, no jest kolor niebieski, tylko jeszcze raz trzeba to zrobić. Jak już się pojawią pierwsze roślinki, drugi raz nawieziemy.
No tu się zaraz przejedzie ostatni raz, tylko poczekamy, aż pracownik skończy. Ja tymczasem zobaczę, jak mu idzie, ile zostało nasion. O kurczę, bardzo malutko. A ja tymczasem zobaczę do sklepu, ile kosztuje taki siewniczek, na którym mi bardzo zależy. Okej, tu jest właśnie ten siewnik, tylko on... Zobaczcie, on ma tutaj od razu chyba nawożenie. Tak? Dobrze ja mówię? Ma tu gdzieś zbiornik na... Chyba nie, on nie ma nawożenia. O, ten jest z nawożeniem. I on ma szerokość 3 metry, więc praktycznie niczym się nie różni od tych tutaj. Stara to jest producent jakiś chyba z Ameryki Południowej i Stara był chyba w 17 płatny. Był to dodatek, gdzie można było chyba tam uprawiać trzcinę cukrową. Już nie pamiętam, co w 17 się tam dokładnie robiło, bo bardzo dawno temu grałem. Tutaj siewnik jest... A to co to jest? Dodatkowy zbiornik, aha. Horsch to jest ten... O, to jest właśnie bardzo fajny siewnik, który posiada właśnie nawożenie i bezpośredni zasiew. Nie trzeba gruberować czy tam orać, od razu można siać. No i tutaj Amazon, tylko oczywiście zobaczcie, jaka cena, tu jest coś niebywałego. No i tu mamy nawet 25 metrów siewniki, tylko one są głównie do tych ciągników najcięższych, tych amerykańskich, już nie pamiętam nazwy. One były w 17, a w 19 możemy je przetestować i one są jako mody. Zobaczcie, widzicie, to są właśnie te Big Body tutaj. One były dodatkiem chyba w 17, a w 19 mamy jako mody, więc ja tylko takie właśnie mody ściągam. Mamy też kosiarki, tylko tutaj na przykład kombajny. Zobaczcie, mam coś jeszcze pokazać. Tylko nie wiem, czy je znajdę. O właśnie, tu na przykład case, mam tego moda. Ten case, co mamy tutaj, to on był pierwszym kombajnem, jak zaczynaliśmy grę w 17, a w 19 mamy go jako moda, oczywiście od producenta gry. Siloso Combine to również tu mamy, zobaczcie, mam tutaj moda, to jest również mod od Giant Software i tutaj również jest ten Big X, który był chyba w 15 już, Krone. Bardzo fajna maszyna, bardzo fajny dźwięk przede wszystkim. I tutaj mamy tego też rosyjskiego Rozstrzelmasza, który też znajduje się tutaj jako mod, był już w 17. Dobra, pomocnik zakończył pracę, ja zabieram siewnik i jadę na podwórko. Czekajcie, muszę tylko podnieść. No i wystarczyło nam, zostało nam 2%, ale jest. Okej.
Mamy porobione, tam jeszcze wystarczy tylko raz przejechać. Ok. Zobaczcie, już nam rośnie tutaj powoli owies. No i tak jak mówiłem, można już przejechać drugi raz po całym polu. Mam nadzieję, że dzisiaj jeszcze zdążę to wrzucić, bo nagrać to nie problem, tylko to trzeba ładnie poskładać całość. Może jakąś pracę wykonamy jeszcze dzisiaj u sąsiada, zobaczymy. Ja muszę zobaczyć, czy ja tutaj rzeczywiście nawożę, tylko zerknę. Wiecie co? Chyba tak. Ale zaraz się upewnię. Poczekajcie. No tutaj nie, bo tutaj jeszcze nic nie rośnie, ale tutaj tak. Nawozimy, to się później przejedzie. Nie chciałem kupować opryskiwacza, bo w pewnym sensie bałem się, że gdzieś się może ten opryskiwacz zawiesić. Wiecie, jak ci pracownicy mnie wkurzają. Przede wszystkim opryskiwacz ma ramiona i mogłoby się gdzieś zahaczyć pracownik o te drzewa, co tutaj rosną. Więc wolę nie ryzykować, niech będzie jak jest. Siewnikiem na pewno nie zawadzi. My sobie tutaj siejemy ładnie. No i ostatni raz przejeżdżamy i teraz jedziemy na pole z soją. Podejrzewam, że tu już jest chyba wszystko. Tak, tylko jeszcze tam ten początek od drugiej strony pola, ale to dlatego, że jeszcze nie zaczęło nic rosnąć. Ja przyspieszyłem troszeczkę grę, żeby nam to szybciej wschodziło. Dobra. No soja tu nam ładnie rośnie. Dobra, ruszamy.
No i prawie mamy koniec. Jeszcze chyba dwa razy i full. Wiecie co, nawet w sumie nie wiem, jaki ma zasięg ten siewnik. Nie wiem, czy nie 18 metrów. O, tutaj trochę nawiozłem drzewka, co tam rosną. Zaraz się to okaże. Poczekajcie, ja sobie tutaj zobaczę moje jakie rośliny, moje tutaj maszyny, garaż. Mam nadzieję, że zdążę, bo zaraz wjadę w... Poczekajcie, bo właśnie wjechałem. Zaraz, no chcę tylko zobaczyć, jaki ten siewnik ma rozrzut. Czemu ja nie mogłem sprawdzić tego? A, chyba... A, wypożyczone przedmioty. Dobra, mam. I on ma 24 metry. Wydawało mi się, że 18, ale wolałem się nie odzywać, bo bałem się, że się pomylę. Dobra, teraz przejeżdżamy ostatni raz. Nawozimy nasze poletko. Tam jeszcze nie urosło, więc nie możemy nawieść. Mamy też możliwość równania terenu, ale powiem wam szczerze, że wolę tego nie robić, bo może mi wyjść coś nieoczekiwanego, czego później nie będę umiał naprawić, więc po prostu to zostawię jak jest. Nic tutaj nie mam zamiaru równać, ale równanie też kosztuje. Są to groszowe sprawy, ale mówię wam, wolę tego nie ruszać, niech będzie tak jak jest. Naturalnie nie będę tutaj za bardzo ingerował właśnie w przyrodę. Okej, dobra. Dobra, opuścił. No i mamy tutaj już wszystko porobione póki co. Jeszcze sobie sprawdzimy tylko zwierzaki. Jak tam mają z jedzeniem. Owiec trochę mało. No ale to jest nic, no owiec niedługo nam urośnie. Mamy tu tutaj ogromne pole tego owsa, więc będzie młócenia i będą mieć jedzonka pod dostatkiem. Nawiezienie mamy tutaj 100%. Tutaj oczywiście, co jeszcze nic nie rośnie, mamy nawiezienie pewnie 50%. No nawiezienie, tak jak mówiłem, 50%. Więc okej, ja sobie zobaczę tutaj moje, znaczy inne pola. Może będzie coś do zrobienia. I tu jest 2000 do zarobienia. Chętnie zobaczę, co to jest. Obszar, hektar. Wiecie co? Przyjmiemy ten kontrakt. Ale zaraz. Nawieź pole.
A jak tu się wykonywało w trakcie? Poczekajcie, pole 32. Gdzie ono jest? Tu gdzieś. Ja bym tam chciał iść, to jak się tam przenosić? No popatrzcie, nie pamiętam. Poczekajcie chwileczkę, jak się tam... Dobra, udało mi się przyjąć w końcu kontrakt, tylko oczywiście musiałem pożyczyć przedmioty do tej pracy. Mamy tutaj case'a z cieniutkimi oponkami. Dobra. I wiecie co, tu trzeba chyba kupić jakieś rzeczy. Dobra, poczekajcie, mamy jakiś określony czas. Ja sobie tutaj tylko wezmę palety Big Bada, środek, zbiornik na nawóz? Ale to jest zbiornik, ja potrzebuję... Poczekajcie, worki jakieś z nasionami, worek kupimy. Mam nadzieję, że ta pani pokryje wszelkie te. Dobra, napełniamy. Kurczę, chyba słychać turbinkę w tym case'ie. <laughs> Nie chcę, żeby nie było przypału, że mi braknie nagle nawozu. Pięknie lśni ten case'ik. Dobra, wiecie co? Myślę, że 44 wystarczy. Pole numer 31. Gdzie ono jest? O kurczę, to bardzo blisko sklepu, więc ruszamy. Mamy 19:27. Dobra, jedziemy. Już się powoli ciemni, ale to nic, zdążymy na pewno. Nie wiem, jak się trąbi, więc nie przyspieszę tutaj jazdy tego samochodu. Dobra, ja sobie tutaj włączę i możemy zacząć rozsiewać. Na początku nas nie stać na takie maszyny, więc możemy sobie sprawdzić, jak się nimi jeździ, wykonując jakieś kontrakty, zadania, dzięki którym też zarobimy pieniążki. Dobra, jakoś mi jako tako mi to idzie.
Włączymy światła, kompletna, prawie ciemno. Ale tu mamy u góry szperacze i inne zabawki. Więc sobie tutaj wykonamy zadanie i przy okazji troszeczkę dołożymy do naszego budżetu pieniędzy z tego kontraktu. I tu mamy też, tu gdzieś powinno się wyświetlać właśnie ile nam zostało wykonania tego kontraktu, ale nie wiem, gdzie to było. Ale mniejsza stoja. Dobrze, chociaż zadanie wykonuję? Chyba dobrze. Gdzieś tu były procenty czy coś takiego, ale dobra. Nie wiem, gdzie to jest. Jak go wsiejemy, to nam na pewnie coś tam skoczy. Na pewno jakaś gotówka i przede wszystkim jakaś informacja, że wykonaliśmy zadanie. Jedziemy teraz pod górę. Już dużo nie zostało. Jeszcze zostało dwa razy i jest koniec. A już wiem, tutaj mamy postęp 63%, 65%. Nie da się tych mocniejszych świateł włączyć chyba już, nie? Dobra. I przedostatni raz. Nie musimy tak oczywiście dokładnie tego robić, bo zobaczcie, jak ja to robię. Zobaczcie, tu jest nieposiane, tu, ale to i tak procent idzie. Jest nam to zaliczane, więc to się liczy. Miałem za dużo chyba wziąłem tych woreczków. Wystarczyłyby pewnie ze 3, a ja kupiłem chyba 4. Ile mamy procent? Poczekajcie, gdzież ten kontrakt? 92%, więc zostaje nam ostatni raz pod górę jechać. I śmigamy na sam pagórek. 97, zaraz pstryknie. Mamy misję wykonaną. Oczywiście to są misje słabo płatne, ale na przykład jakieś koszenie dużej, dużej ilości hektarów pól, czy zbieranie. Kontrakt na polu został zrealizowany. Wystarczy się zatrzymać i tutaj odebrać pieniążki. No i mamy tutaj 8131, misję wykonaną. Są oczywiście o wiele bardziej płatne, tak jak na przykład tutaj zbiór plonów, tylko to dotyczy głównie słonecznika z pola numer 6, to będzie gdzieś u góry pewnie. Zobaczcie, to jest już duże, duże pole, więc to by nam zeszło trochę. Więc takich misji raczej nie będziemy wykonywać, tylko głównie właśnie nawożenie, czy jakieś tam rozwożenie gnojówki, tego typu rzeczy to na pewno.
I przy okazji, wykonując misję udanego gospodarza, można on sprzedać pole troszkę niższej cenie. Więc fajna rzecz. Tam się w następnym odcinku dokończy tam nawożenie. I tu mamy zrobione, tu właśnie o tym mówiłem, o tym kawałeczku pola. O, konik się coś odezwał, co chciałeś? Dobra. Moi drodzy, no myślę, że w tym odcinku to już będzie wszystko. Mam nadzieję, że wam się odcineczek podobał. Subskrybujcie mój kanał. Jeżeli filmik wam się podobał, dajcie łapeczkę w górę, jeżeli nie, łapeczkę w dół. I do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnym odcinku z gry Farming Simulator 19. Hej!